Warta jest firmą zieloną. Jest zespołem, który bardzo dużą uwagę zwraca na to, żeby być ekologicznym, żeby zdawać sobie sprawę z tego, jakie jest nasze otoczenie i co powinniśmy zrobić. My również musimy patrzeć, ażeby dostosować się do obecnych wymogów klimatycznych. I właśnie tutaj znaleźliśmy doskonałe partnerstwo w wspaniałym, najstarszym klubie Poznania.
Współpraca z firmą Texet to dla klubu też pewien rodzaj nobilitacji. To jest podmiot, który nas zawsze inspirował. Firma Texet ma doskonale opracowane procesy, które mają sprawić, że zrównoważony rozwój w ich przypadku będzie zachowany w całych procesach produkcyjnych. Mają bardzo dobrze dopracowaną politykę ekologiczną, do czego my również jako klub zmierzamy. No i cieszymy się, że taki partner dał się przekonać do Warty, dał się przekonać do naszej filozofii, no i zaufał.